Siemano Państwo! Jak tam u was? To już drugi odcinek. Nie zapomnijcie o cioci Frani, która mnie sponsoruje. Powiedzcie, jak tam wam życie minęło? No, jak zwykle nic. No to dobra, no to jedziemy z tym koksem. No to tak, będę tańczył Gangnam Style! Łop, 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 Gangnam Style! Ja się przejdę! Łop, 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 Gangnam Style! Kurde, no, jak to było? Jestem aniołem. 50 lat minęło, jak jeden dzień! Nie, Mietek! Jeśli ktoś to słucha, udostępnijcie to, to dam wam numer. No dobra, no to koniec tej zabawy. Idziemy w ślady karaoke. Jestem Michaelem Jacksonem. Michael, jak ci minął dzień? Bardzo dobrze. Co u ciebie miłego? A nic tam. I ostatnie pytanko. Do dziś dla ciebie. Czy lubisz swoich fanów? Nie. A teraz trochę zwolnię.